Cześć, witajcie. Z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku w grze Dishonored. No i tak, zgodnie z planem jesteśmy w kanałach i pójdziemy sobie dzisiaj dalej. Szczurek. Okej, co my tutaj mamy?
People did he kill on his way out of the prison? I guess if you'll kill the Empress, you don't care about a few guards.
Shut up. Look at this stuff.
Notatka. Okej, czyli udało nam się uciec z więzienia, zgadza się. Jednym z naszych kontaktów. Okej. Okej, czyli mamy gdzieś w kanałach.
Down here.
Bottle Street gang, maybe.
Mamy gdzieś w kanałach ukrytą broń.
Watch for booby traps. Could be some down here by the look of it.
Good. If we're lucky, one of them will get Corvo.
You're afraid of him? He's Serkonan. It's all merchants and whores down there.
Kids like you have time.
Dlaczego nie mogę teraz otworzyć fucking bitchin'?
I saw him fight 3 to 1 in the practice yard. He's a whirlwind.
I hope it's me that finds
No dobra, to przejdziemy tędy w takim wypadku.
I hope it is too.
A, mamy broń. Jeszcze przydałaby się jakaś... What the fuck? Szczury zabójcy. Awesome. Wow. No nie spodziewałem się, że tak te szczury będą opędzlować wszystko. Opierdzielać wszystko. Opędzlować wszystko. Wow. Dobra, nie mam pytań więcej. Dobre szczurki. Okej, tędy. Ukryte zapasy tam mamy, te. Ponad 100 metrów. Kawał drogi. Szczury. Mi ogólnie te szczury nic nie będą robić. Au! Fucking bitchin'! Jednak będą mi robić. Pierdzielona mać.
Mówicie, że mam płynąć? Okej. Udało nam się przepłynąć. To tak cichaczem. Zawór jakiś? Okej, mieliśmy to roztworzyć. Okej, co dalej? Co to jest? Może tu coś będziemy mieć takiego? Puszka pasztetu z wieloryba. Szczerze to nie brzmi zbytnio smacznie. Pasztet z wieloryba, no ale no niech będzie. The fuck?
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Yeah, but screw that. That's too far. And I don't want to catch the plague, do you?
Aha.
No. Doesn't the elixir prevent it?
Ukryte zapasy.
Maybe. Either way, let's just dump them down there. Let the rats eat.
Okej. Szczury tam się na razie gnieżdżą. Nie wiem, czy pójdziemy zobaczyć tam, czy to idziemy do tego. Jakoś może tędy? A jednak nie. Dziuła. Może inaczej. Okej. Odciągnęliśmy szczury w sumie. To był bardzo dobry sposób na pozbycie się ich. Pieczony szczur. Zjedz. Sakiewka. Pusta butelka. O shit. Sorry. Dobra, to gdzie teraz? W sensie, że tutaj właśnie. To jest dobra myśl.
Ta, oho, YouTube patrz. Okej. Fuck! Jesus, o! Co to było? Aha. Tutaj była chyba jakaś siakaś, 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 siakaś. No wiecie. Dobra. Niech sobie spłyną te zwłoki. Przeczytajmy. No. Mhm. Okej. Weź tę broń, do ciebie. Okej, czyli mamy sobie wziąć. Wow. Sakiewka. Fajnie się to zwłoki poniewiera. Okej. Tak, żeby nam... Puszka węgorzy w galarecie. No tylko cały czas żre. Okej. Coś tam... Coś nie coś rozumiem. Dobra. Ale że to jest tak ciemno. Jest tu ciemno jak w dupa. Okej. <clears throat>
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
Samuel. Mamy go w sumie już na niedaleko.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die.
O, jest Sokołowa.
Knock something over if you can.
Kurwa. Szklanka.
Bastard.
Nie chcę szklanki. Tu mają specyfiki, eliksiry. Eliksiry. A zioła lecznicze przydadzą się.
Smells like a dead reaper in here.
Pusta butelka.
How old did you say your sister was? Please, now.
To musimy tam zejść. O ja pierdaszę. Zobaczmy jeszcze tutaj. A czekajcie, jakbyśmy tutaj zeszli. A może to i lepszy sposób.
Probably is. They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out. What was that?
Podejdź tam, to cię zateguje.
Wonder how deep it is. I can't see the bottom. What in the void was that?
Idź i sprawdź. Okej. Tu już nie ma nikogo więcej? Shit. Okej. Zjemy im szczury. Co by nie byli zbyt rozpieszczani.
Oh, I'll find you.
Nasty furry filth. I'll find you, you hagfish.
Ciii. Zakład, że nie dorwiesz?
Can't stay hidden forever. Won't stay hidden for long. Vermin.
Haha. I szczurek jest mój. Git majonez. Rąsia. Szkoda, że nie możemy odzyskać naszych tych. Tam się coś świeci? Chyba tak. Butelka. Szczurek. Dobra, cichaczem. Teraz tutaj jeszcze. Co tutaj mamy? Drut miedziany. Kran. Pi. Świetnie. Napiłem się. Pojadłem. To jest rewelacja po prostu w tej grze.
Samuel, Samuel, już niedaleko. Pieprzony reflektor. Dobra, tędy. The fuck. Cichaczem. Nawet dużym cichaczem. 30 parę metrów, więc już niedaleko. Jest wyjście.
Corvo, over here. Quickly, I'm a friend. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
Wiem, że jesteś przyjacielem.
They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Potrzebujemy jeszcze chwili? Czy nie? Chyba nie. Okej. Statystyki misji. Zabici nieprzyjaciele 16, zabici cywili 0. Pięknie. Alarmów 0. 7 osób. Wysoki. Mhm. 0 run. Nic nie znaleźliśmy w sumie nowego. Kościelne amulety? Wow. Monety. 110 było monet, znaleźliśmy 261. Niewiele, ale dobra, mniejsza z tym. Okej, w porządku. Sobie płyniemy. Pięknie, ładnie.
This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
The fuck.
Podziemny róg oporu. Pięknie. Wyposażenie. Monet. Uzdrowienie eliksir, notatki. No dobra, ja chcę stąd wyjść. Może hello. A. Fuck! To tylko ja tak potrafię. No. No kilol. Nie wyjdę. O masakra. What the fuck? No i zajubałem się. Nie wiem, czemu nie mogłem wyjść. Dziwne. Powtórzymy to. No, to ostatni zapis, jasne. No lol. <sighs> Dobra, to już o tym wiemy. O tym J, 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 J. What the fuck? Aby otworzyć kółko działania. Bo coś bla, bla, bla. Dobra. O. Nice. Dobre. Podoba mi się.
I expect they're hard at work in there. Best join them. They'll help you get whoever really killed the Empress. I'm sure the Admiral is anxious to meet you. Wasn't easy getting you here.
No dobra.
So it's starting at last.
To może tak schowam?
Found our man.
A, zacznę pieprzyć.
Even after 6 months in Coldridge.
We can continue this later, Lord Pendleton.
A, jednak schował.
The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero.
He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and then get some sleep. We can talk more when you've rested.
Okej. Okej, Piero to wynalazłem. Zacznę Piero. Okej, no to musimy iść do Piero, tak? Piero. W takim wypadku. Gdzie jest Piero? Jakiś pieróg. Niezniszczalne drzwi. Może tędy? Pewnie, że tak. Ha, cwaniak się zamknął.
I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin.
No dobra, fajnie, cieszę się.
No! This cannot happen now. The tank of whale oil's running. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. Oil's unstable. When it explodes, there's a terrible mess.
Z piętra, czyli podejrzewam, że stamtąd. No dobra, w porządku. Dobra, tutaj mamy rozpiskę o jakimś wielorybie. Mało mnie to interesuje. Tran. Tak, tran to mamy co? Tłuszcz z wieloryba. Okej. Okej, czyli jednak chyba musimy... Nie, mamy to jest zbiornik, dobra, ale coś tutaj nam się jeszcze ściął. Aha. Dobra, w porządku. Nie będziemy się rozczytywać też o... Dobra, chyba nie będziemy czytać wszystkiego. Choć dajcie znać, czy chcecie, żebym wam czytał wszystko.
The Academy teaches that absurd idea that the energy in whale oil arises from
The need to maintain life functions at extreme ocean depths. The pressure and the cold are too much to endure without it. I speculate that a human being might.
Spoko. Dobra, weźmy mu ten. A jednak trzeba było wziąć ten zbiornik. A tu też coś mamy. Drugie. To chyba Piero odrzuca. Jakiś sproszkowany kryształ. Co on kombinuje? O! Podpierdzilimy mu trochę rzeczy. No i co, mogę sobie tu coś? Nie, nie mogę sobie coś. Mapa gwiezdna. Przyda się może. Sorry, Piero, trochę cię ograbiłem. Ale mam nadzieję, że nie będziesz zły.
That one is empty. A new tank.
No dobra, ale przecież muszę... Dobra, a tego możemy tu podłożyć? Jasne. Patrz, stary, napełniłem ci oba. Czyli tam był zbiornik, no ale przynajmniej ma teraz dwa.
Perfect. Now plug it in.
Podłączone.
Perfect. Thank you, Carver. Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask, terror to them.
Co ty gadasz?
If you just hold still, the fit must be precise. There. Can you see normally? Center lens out of alignment.
Troszeczkę.
There. Better now?
Nie.
I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market.
O, lepiej.
That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you.
Tak, popatrzmy. Uuu, nice. Aha, jeszcze za monety. Cwaniak! Miał robić dla mnie za darmo. Belt do kuszy. Bełt, bełt, bełt. Usypiający pocisk. Posiadane jedno. Co to jest? Ostrze sprężynowe. To jest niezłe. Kurde, system ochrony granaty. Myślę, że można to zrobić.
Okej. Tych sobie też weźmiemy trochę. O, jaki cwaniak. Dobra. Wystarczy.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
Dobre. Nie, rozejrzyjcie nie, bo już chodziliśmy tutaj, rozglądaliśmy się, także masz rację.
Sleep well.
Dzięki. Okej. Jesteśmy już sobie w naszym, powiedzmy, że przytulnym gniazdku, gdzie nic nie ma. Nie podoba mi się, ale dobra. Mniejsza z tym. Okej, w porządku. Będziemy sobie dzisiaj kończyć na ten odcinek, na tyle, ile zrobiliśmy. Dziwna grawitacja. Zobaczymy się w przyszłym odcinku. Dajcie znać, jak wam się gra podoba, bo mi na razie bardzo. No i widzimy się niebawem, także dzięki dzisiaj wam jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia, no i trzymajcie się, pa pa.